Obrona kraju i nie tylko kraju powinna składać się z trzech elementów. Po pierwsze armia zawodowa, dobrze uzbrojona, względnie nieliczna, tam sto do stu dwudziestu tysięcy ludzi może być, ja wolałbym trochę większą. Po drugie, po drugie obrona terytorialna, czyli milicja, czy Gwardia Narodowa, jak to się różnie, różnie nazywa. Oprócz tego uzupełnionej tym, że młodzi ludzie w wieku piętnastu, szesnastu, siedemnastu lat w szkole idą na dwa tygodnie na ćwiczenia do jednostki wojskowej, uczą się strzelać z pistoletu, prawda? Uczą się wielu innych rzeczy, przez te dwa tygodnie czego się można nauczyć, ale sobie pojeżdżą, postrzelają z tego i owego, a potem jak skończą lat, lat siedemnaście czy osiemnaście, pójdą na zawodowych albo nie pójdą. Prawda? Natomiast wszyscy będą umieli strzelać i każdy, kto takie szkolenie przeszedł, powinien mieć w domu pistolet. Ludzie na progu własnego domu, w mundurach oczywiście, które też mają w domu, prawda, mogą strzelać i to znacznie odstrasza dzisiejsze armie, przynajmniej, przynajmniej państw zachodnich, które się panicznie boją strat w ludziach. No a wejście do miasta, gdzie każdy ma broń, no to byłyby bardzo ciężkie straty w ludziach. Jeżeli Anglicy biadolą, że w Iraku zginęło stu czterdziestu siedmiu ludzi, no to tak samo by się zawahali za zaatakowaniem kraju, gdzie ludzie mieliby powszechną broń i wejście do miasta, w którym każdy ma broń, no to byłoby pięć tysięcy ofiar, a nie, a nie sto czterdzieści siedem, prawda? Posiadanie przez obywateli broni to jest i element obrony bezpieczeństwa przed gangsterami, jak i element bezpieczeństwa przed wrogiem zewnętrznym.